Wasza wysokość, proszę wybaczyć śmiałość pytania, lecz jestem zmuszony je zadać. Jaki los spotka królewskie bękarty, gdy... Y,
To nie są żadne bękarty! To moje dzieci! Jeszcze raz usłyszę słowo bękart i komuś stanie się krzywda.
najjaśniejszy panie, proszę wybaczyć, jednakże prawo dziedziczenia jest niezwykle precyzyjne i...
W życiu mam prawo! Jak będzie trzeba, to je zmienię! Przede wszystkim nie pozwolę, by banda zbuntowanych baronów posługiwała się moimi dziećmi jak sztandarem.
Y, Wasza wysokość ma całkowitą słuszność.
Adda nie żyje. Nie mam innych dzieci.
Rozumiem.
Koniec rozmowy, ekscelencjo. Wracajcie do namiotu. Czarni w obozie przed bitwą. Do czego to doszło? Najchętniej odesłałbym jego pomarszczony łeb Emerowi w worku. Ale Triss Merigold kazała mi być uprzejmym i cierpliwym. Byłem?
Bardziej się nie dało.
Ha, zawsze wiedziałem, żeś swój chłop. A co ludzie gadają, łajno mnie obchodzi. Z Addą też tak było. Dowiedziałeś się czegoś o niedoszłym zabójcy?
Triss zrobiła sekcję. To mógł być wiedźmin.
Wiedźmin? A co ja wam kurwa zrobiłem? Nieważne. Wiesz coś więcej?
Nie nosił znaku cechowego, ale to nic nie znaczy.
No, no. Nie jeden na twoim miejscu trzymałby gębę na kłódkę. Triss złoży mi raport po bitwie. A teraz zajmijmy się zdrajcami. Jak strzelacie, łamagi! Żołnierzu, luneta! Co tam się dzieje? To Echevery! Łap, Wiedźminie! Walimy w czerwony pióropusz! Skurwiel przysięgał mi dozgonną przyjaźń. Mów, ile podnieść!
Dwa i pół stopnia.
Trafiliśmy bydlaka.
Uchylił się.
Psia krew! Dorwiemy go na murach! Za mną, Wiedźminie!
Wiesz, Wiedźminie, jestem nawet gotów darować Luizie, jeśli tylko klęknie przed swoim królem.
Bardzo szlachetnie.
Kpisz sobie? Zresztą nieważne. Jestem pewien, że Luiza zrozumie swój błąd. Poza tym dzieci powinny mieć matkę.
Um, pogubiłem się.
Mieliśmy z Luizą lekki kryzys. Chciała ode mnie rzeczy, których nie mogłem jej dać. Rozumiesz?
Tak, zdaje się, że tak.
Od razu znaleźli się tacy jak hrabia Echevery, szlachetni, współczujący. Powiedzieli, zły król chce ci zabrać dzieci, ale obronimy je, może nawet wsadzimy na tron. No i baronowa dała się nabrać, jak to matka. A prawda jest taka, że im zależy tylko na przywilejach i osłabieniu korony.
Nie zakisisz tu ogóra! Taki przemasz los żołnierza! Rozkaz był, więc rąbaj wroga! Za grosz srebrny za Temerię! Choć przed nami długa droga! Gromka chleba!
Czołem, żołnierze! Czołem, królu! Gdzie, kurwa, zmierzamy? Na bitwę! Po co, kurwa, zmierzamy? Po zwycięstwo! No, i tak trzymać.
Uwaga, dojeżdżamy! Wszyscy do broni!
Ta wieża to był poroniony pomysł.
Miała złamać ducha buntowników.
Banda lordów i paniczyków przyjechała z pompą pobiegać po murach, podczas gdy prawdziwe wojsko ginęło w gównie i szczynach na ulicach pod nimi.
Jeśli lata służby nauczyły mnie czegokolwiek, to tego, że nieważne czy bitwa, czy bal, najlepiej urodzeni mają najlepsze miejsca i najlepsze stroje. Świata nie zmienimy, Wiedźminie. Mów dalej.
Na początku wszystko szło gładko, póki nie trafiliśmy na Ariana Lavaleta.
Wyrżnąć mi to robactwo! To nie rycerze, to zdrajcy! Nie brać jeńców! Lordzie Soiksen, sforsujcie bramę do centralnej wyspy!
To dobry dzień na zabijanie, wasza wysokość. Za mną, panowie! Za Temerię!
Lordzie Swan, wasi ludzie idą ze mną. Musimy dostać Ariana Lavaleta i złamać morale obrońców miasta.
Wedle rozkazu!
Geralt, panowie, za mną! Pochwałę! Cofnąć się do kurwy nędzy! Zabraniam wam ginąć jak idioci! Słyszycie? Kurwie syny mają dobre pozycje. Jak tak dalej pójdzie, wystrzelają nas jak kaczki. Masz jakiś pomysł?
Balista powinna załatwić sprawę.
Zabić Wiedźmina! Zabić Wiedźmina! Nie ustępować ani na krok! Świętokradcy! Nie ustępować ani na krok! Świętokradcy!
Jebać lewiki!
Zabić Wiedźmina! Nie ustępować ani na krok! Nie ustępować ani na krok!
Jebać lewiki!
Zabić Wiedźmina! Zabić Wiedźmina!